Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w piątej próbie. Dobra, i jak wiecie, nie było mnie znowu. No ale wyszło jak wyszło, sprawy prywatne i te sprawy, nie? Nie będę się tłumaczył tutaj. No ale co, no, odbierzemy sobie nagrody. Tutaj w ogóle ten goblin, czy... Dobra, nie będę mówił, ale ten goblinek w chatce metowy, nie? Chyba jest ostatnio. Ogólnie nie obczaiłem mety w ogóle. Ale jakoś damy radę, nie? Jedyne co właśnie dzisiaj sobie wbiłem te sześć tysięcy, co jest i tak słabym wynikiem, przez co dziesięć tysięcy global jest od sześciu tysięcy trzystu. No, tu już widzicie mój deck. Zapytajcie czemu? Czemu masz taki deck? Kamix, czy ciebie nie powaliło? Ja mówię, no nie. Widzicie ten challenge? No, ten challenge jest chyba najgorszym challenge'em w historii Clash Royale, nie? Dlatego sobie zagramy mecz. Mecz jest, yy, bitwa. dwa na dwa oczywiście. Jak widzicie, jest więcej wallbreakerów niż wcześniej, w tym jeden na jeden. No ale to można było się domyślić, nie? I powiedzmy, mam taki deck, nie? Widać, dużo kart się powtarza. Znaczy, Jezu, nie widać jeszcze. No zobaczycie, nie? O, już Mega Knight, pierwszy punkt. Najczęściej praktycznie na tym challenge'u. Electro Dragon, Baby Dragon, Poison. Co jeszcze? Bowler na pewno. No i ogólnie takie wiadomo, splash damage i te sprawy. Akurat trafiłem na <laughs> teammate'a, który wziął deck mm, praktycznie niepasujący. No ale trudno, najwyżej przegram. Nie. Jakoś się tym aż tak nie przejmuję, chociaż przydałby się gold. Nie powiem, że nie. Dobra, no co to chciałem założyć? Nie wiem, czy to wstawię na jeden, czy na drugi kanał, bo... No dobra, nieważne. <laughs> Ale coś tam szykowałem, nie? Ogólnie i pytanie dla was, czy mam zrobić jakąś serię dla was, czy luźny gameplay, czy... Bo nie, nie będę brał nikogo na Discorda przez to, że nie, nie ogarniam sprzętu. Znaczy nie, no nie mam sprzętu takiego, nie? Żeby wszystko było w dobrej jakości, tylko jakieś szumy i te sprawy, nie? Więc nie będę wam y, bębenków psuł. Psuł, nie wiem, czy to dobrze powiedziane. No ale w każdym bądź razie, no, możecie pisać pytania, może zrobi się jakieś te Q and A. Yy, zostawcie miliard łapek w górę, to nie będzie następnego odcinka. No, także elo.